Hej, dzisiaj dla Was przygotowałem The Sims upada. Battlefield 6 ma godnego rywala na Steamie, a gracze World of Warcraft mają petycję. Tu Bolko7, a to moje newsy. Na Steamie pojawił się godny konkurent dla Battlefielda 6. Escape from Duckov to looter shooter, gdzie wcielamy się w kaczki i prowadzimy wojnę, zdobywając coraz to lepsze upgrade'y dla swojej kaczuszki. Sytuacja jest o tyle zabawna, że ten tytuł pojawił się dopiero 16 października, a już w niego gra około 180 tysięcy osób równocześnie w topce. Wynik naprawdę imponujący, a tym bardziej, że gra kosztuje niecałe 60 zł. Jak widać, dobre, tanie gry ciągle się sprzedają fantastycznie, a brać battlefieldowych graczy powinna uważać, ponieważ kaczki już idą po was. Blizzard walczy o graczy w Overwatchu, a szczególnie na PlayStation 5, ponieważ właśnie udostępnili dodatkowy pakiet dla osób, które korzystają z subskrypcji Sony i ten pakiet jest niesamowicie korzystny. Słuchajcie, jeżeli do tej pory nie subowaliście do PlayStation Plus, to teraz musicie to zrobić, bo dostaniecie legendarnego skina dla żołnierza. Gratulacje dla Blizzarda za pomysłowy marketing, na pewno spowoduje, że więcej osób zagra w Overwatcha na PlayStation. Jak widać, EA uczy się kampanii marketingowych od Blizzarda, ponieważ ci właśnie ogłosili, że The Sims Mobile, gra, która od 7 lat gości na waszych telefonach, będzie ubita w 2026 roku, a co ważne, wszystko, co macie w tym tytule, będzie niedostępne od tej daty, a jeżeli macie walutę premium w grze, bo to jest gra EA, więc na pewno jest waluta premium, nie dostaniecie za nią zwrotu. Prawo EA. A dla ścisłości zamknięcie tej mobilki nastąpi 20 stycznia. Do tego czasu możecie się bawić w tej grze, a później bye bye. I to wszystko, żeby była jasność, dla naszego dobra, przynajmniej według słów EA. Chodzi tu o nasze bezpieczeństwo, dlatego nie mogą pozwolić, by gra chodziła w trybie offline, ponieważ sądzą, że niektóre osoby będą chciały to wykorzystać. W jaki sposób nie wiemy, jak to jest niebezpiecznie dla osób, które już grają w ten tytuł, też nie wiemy. Niezależnie od tego EA zawsze ma rację. Prezes Nvidia Jensen Huang właśnie powiedział, że ich firma nie sprzedaje żadnych narzędzi AI do Chin, ani też procesorów, na których mają te narzędzia działać. Według niego też to, że nie sprzedają z powodu różnego rodzaju blokad, które Stany Zjednoczone nałożyły na Nvidię, To krzywdzące nie tylko jest dla Chin, ale też dla Amerykanów i uważa, że w dłuższej perspektywie to Stany Zjednoczone na tym wyjdą gorzej. I ciężko się z nim nie zgodzić, ponieważ Nvidia technicznie nie sprzedaje do Chin, tylko praktycznie sprzedają jej partnerzy te same procesory, które oni produkują. Więc tak można powiedzieć, że tak, do Chin nie sprzedajemy, ale nasi koledzy, którzy nam płacą, już tak. Deweloperzy War Thunder szykują się do walki z Epic Games i Robloxem, a to przez nowe narzędzie, które zapowiedzieli, EdenSpark, które ma de facto działać tak prosto jak Roblox przy tworzeniu gier, ale ma wypluwać, jeżeli chodzi o jakość, coś na poziomie War Thunder, ponieważ ma bazować właśnie na tym silniku. Co ciekawe, EdenSpark będzie miał też tryb zaawansowany, gdzie zwykli programiści czy też duże studia będą mogli tworzyć gry jak w Unreal Engine 5. Sytuacja jest o tyle zabawna, że Epic Games zapowiadało już od wielu lat, że mają coś takiego uruchomić w Fortnite, ale do tej pory tego nie zrobili. I teraz wyprzedza ich studio Ganji, ale co ważne, co prawda zapowiedzieli, że wszystko, co będziecie tworzyć w tym Eden Sparku, będzie za darmo i wy będziecie właścicielami tego, co stworzycie. To prawda jest taka, że to jest korporacja i zakładam, że są rzeczy niedopowiedziane, szczególnie dla większych projektów, gdzie tak jak w przypadku Unreala, jakiś procent ze sprzedaży będzie musiał płynąć do tego studia. Niezależnie od tego jest to fajna informacja, ponieważ na rynku silników, jeżeli chodzi o ostatnie lata, tak naprawdę mieliśmy tylko do czynienia z Unrealem lub też z Unity. A teraz pojawia się trzeci gracz, który może coś namieszać, jeżeli to narzędzie, jak i też te rzeczy licencyjne są naprawdę tak, jak mówią. Final Fantasy IX Remake poszedł do piachu, przynajmniej tak głoszą plotki na Exie. Plotki te rozpoczął jeden ze znanych literów, Nate the Hate, że de facto Square postanowił na chwilę obecną opóźnić ten projekt, jeżeli go nie anulować w całości. I ja uważam, że to jest dobra informacja. O ile ja wiem, że jest dużo osób, które chciałoby zobaczyć, żeby wszystkie ich gry z dzieciństwa były remake'ami, remasterami, ale już wiele razy o tym mówiłem, ja uważam, że to jest po prostu nudne. O ile jeden czy dwa projekty duże, remake'owe mogą być ok, to jeżeli cały rok będziemy mieli same remastery i remake'i, to tak naprawdę będziemy stać w miejscu i możemy grać w te stare gry przez następne 40 lat. Starfield dopiero w przyszłym roku na konsolach PlayStation. Przynajmniej takie plotki pojawiły się w sieci i są one dosyć zabawne. Biorąc pod uwagę, że jeszcze w tym roku Microsoft zapowiadał, że wszystkie ekskluzywy z ich platformy pojawią się de facto na konsoli PlayStation. A ta gra ma już swoje lata, bo wyszła w 2023 roku.
I biorąc pod uwagę, jak mocno zgasł hype na ten tytuł, dziwię się, że Microshift robi takie głupoty i opóźnia wydanie tego tytułu. Dajcie se siana, wydajcie tą grę na konsoli PlayStation, być może boost nowych graczy pomoże deweloperom ruszyć się i wydać kolejne aktualizacje. World of Warcraft to specyficzna gra i ze specyficznymi graczami. Teraz okazuje się, że niezależnie czy płacimy za subskrypcję, czy też gramy na prywatnych serwerach, to wszyscy jesteśmy jedną społecznością. Takie wnioski można wyciągnąć po przeczytaniu listu otwartego na Turtle WoW. Dla osób nie w temacie, Turtle WoW to jest prywatny serwer, w którym obecnie Blizzard toczy wojnę o jego zamknięcie. Twórcy tego serwera, jak i gracze postanowili na swoich forach napisać otwarty list do Blizzarda, który na pewno przeczytają tam. A w tym liście dowiadujemy się, że tak naprawdę to ludzie grający w WoWa na serwerach Blizzarda to są ci sami ludzie grający tutaj, ponieważ wszyscy stanowimy jedną społeczność i tak naprawdę te wszystkie prywatne serwery zazwyczaj są tworzone przez graczy dla graczy, dlatego Blizzard powinien być tak dobrą firmą i pozwolić tym serwerom istnieć. Na pewno ta argumentacja miłości i brateństwa przekona wielomiliardową spółkę do de facto odpuszczenia walki z piractwem. Tydzień albo 2 tygodnie temu mówiłem Wam o plotkach, że Xbox Handheld, czyli konsola przenośna, która ma wyjść w 2027 roku, została ubita. A w najnowszym wywiadzie Sarah Bond, fajne nazwisko, pani dyrektor Xboxa powiedziała, że Microsoft nie zabił konsoli przenośnej i bardzo ciężko nad nią pracują, więc możemy się niedługo jej spodziewać. I teraz nie wiem, komu wierzyć. Z jednej strony mamy panią prezes, która pracuje w Microsoftie, ale jak wiecie, Microsoft dosyć często kłamie i korporacja często nie chce mówić o swoich porażkach, więc może nam mówić, że dalej pracują, a tak naprawdę wszyscy już byli zwolnieni. Z drugiej strony plotki najczęściej się nie potwierdzają, więc dajcie znać, co wy sądzicie, czy powstaje Xbox Handheld, czy nie. I na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do zostawienia suba, lajka, podbicia oraz komentarza. Bye bye!